Otwieramy Promise Ringa od mojego chłopaka. Parę razy, tak pół żartem, pół serio, zapytałam się Julka, dlaczego on mi jeszcze nie dał Promise Ringa. Yy, No i mamy. To jeszcze z Vivien. Ogólnie ja już go widziałam, to się przyznam, bo otworzyłam go przy Julku. Ale teraz otworzymy go sobie drugi raz, bo ten pierścionek jest po prostu piękny. W środku mamy taki woreczek, tutaj jest też pierścionek. No i jakieś tam pierdu pierdoły. Dobra, anyway, otwórzmy go, bo ja nie wiem, czy wy jesteście na to gotowi. Dobra, nie przedłużając. Guys.
Guys.
O dziwo jest na mnie dobry, bo na mnie wszystkie pierścionki są zawsze za duże, bo ja mam bardzo małe ręce. Czekajcie, ja wam go pokażę z tyłu. W tej kamerce prezentuje się nieco lepiej, nie? Nie, no piękny jest po prostu. Jeszcze jak sobie paznokcie zrobię jutro. I najlepsze jest to, że Julek mi go dał bez okazji, czyli jeszcze dostanę prezent na święta. Super, bo mógł mi dać go po prostu na święta. A dał mi go po prostu bez okazji. Jezu. Piękny jest ten pierścionek. Dziewczyny, koniecznie pochwalcie się swoimi promise ringami w komentarzach.